Cześć, witajcie z tej strony Bodzio. Już w dwudziestym piątym odcinku Need for Speed Payback. To <clears throat> już przedostatni odcinek. Tym razem nie będzie to odcinek związany z wyścigiem, a z taką rozmową, między, rozmową, która będzie wiązać się między Liną Nawaro a Szulerem. Zapraszam bardzo serdecznie do oglądania tego odcinka.
Gonitwa banitów. Morgan startuje.
Nieważne. Pokonamy go, a potem zajmę się tobą.
Uuu, straszne.
Co to jest?
Ostatni element układanki. Wygrasz, to familia zdobędzie całe Silver Rock. Przegrasz, a familia zbankrutuje, spłacając mnie i wszystkich innych.
Twoje kasyno. Chcesz postawić...
Wszystko.
Ja kontroluję gonitwę banitów. Jak chcesz być tak głupi, to proszę.
Uuu, to poważny zakład. Co powie twój szef?
Cóż, jak dostanie twoje kasyno, powie wszystko, co będę chciała.
Obyś miał rację. Niech wygra lepszy.
Oj, wygra.
Tyler.
Cześć, Ty.
Kto mówi?
Nie rozpoznajesz mnie. Czuję się zraniona. Strapieni kierowcy twierdzą, że jestem twoją agentką.
Głos ulicy.
Twoja ekipa startuje w gonitwie. Udało się. Pogratulowałabym, lecz przed wami ciężki bój. Pamiętajcie o wspierających was w całym mieście. Życzę powodzenia, Tyler.
Sukces.
Naprawdę, udało wam się, a niech mnie.
My to zrobiliśmy. Wszyscy, wspólnie.
Dobra robota. Przyjeżdżajcie na lotnisko. Trzeba obmyślić strategię na wyścig.
No jasne.
Dobra. Kursik na lotnisko. Ale to ja tam będę szybciej. Lepszą metodą. I tu będzie chyba z... A, to będzie tu. Cyk! I będzie też gonitwa banitów. Ale to na pewno teraz nie będę nagrywał. Zobaczmy, o co chodzi.
Familia nie cofnie się przed niczym. Możecie się spodziewać wyłączników i interwencji glin. Jess, wszystko gotowe?
Nawet się nie zorientują.
Świetnie. Mac?
Wszystko gotowe. Ja i Ferajna damy gliną popalić.
Raf?
Przygotowałem małą niespodziankę na wszelki wypadek. A, Tyler, jak już wybierzesz samochody do gonitwy, pamiętaj, żeby poustawiać sobie wszystko jak trzeba.
No jasne, rzucimy jeszcze okiem. No, to do roboty. Połóżmy kres familii.